To była inicjatywa mieszkańców tam, bo wioska przystąpiła do programu wioski tematycznej Rados, Wioska Radości. No i mieszkańcy postanowili, że przywrócą wygląd dawny parków, mając na uwadze posprzątanie i tam uporządkowanie krzewów, bo były powycinane suche gałęzie, pod nadzorem konserwatora usunięte drzewa zagrażające tutaj w parku. A ten, a, a zaangażowanie to było Rady Sołeckie, ten, seniorzy z Radostawia to mają bardzo duże zasługi przy posprzątaniu tego, no w większości oni pracowali. No i wspólnymi siłami żeśmy przywrócili go w miarę do takiego stanu, jak widać teraz, nie? I tam jeszcze mam nadzieję, że będziemy go upiększać coraz lepiej. W, w przyszłym roku też tam są pewne prace zaplanowane tutaj na temat wyglądu parku, żeby się poprawiła jego wygląd i, i służył mieszkańcom. Również nam pomógł tutaj miejscowy majątek ziemski. W współpracy też tam i sprzętu użyczył do posprzątania i do wywożenia i tak współpraca się fajnie układa i myślimy dalej pracować nad poprawą wizerunku naszej parku i wioski.